A dziś będzie naprawdę szybko, bo prędkość maksymalna każdego z aut, które tym razem wam pokażę, przekracza czterysta kilometrów na godzinę. A to zestawienie najszybszych aut na świecie otwiera S S C Tuatara. Teraz każdy z was pewnie zrobił wielkie oczy, no i wcale się nie dziwię. Jest taka firma, a pod tym skrótem kryje się Shelby Supercars, czyli amerykańska marka Superaut. Model Tuatara waży tyle co zwykły sedan, czyli nieco ponad tysiąc dwieście kilogramów. Ma jednak moc równą dziesięciu Passatów. Osiąga tysiąc trzysta pięćdziesiąt koni. Przy zmianie paliwa nawet tysiąc siedemset. Ma świetną aerodynamikę. To po części dzięki temu, że nie ma lusterek. Te zastąpiły kamery, z których obraz na monitorze pokazuje to, co dzieje się z boku auta. No i najważniejsze, rozpędza się do czterystu osiemdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. A to niemal dokładnie tyle samo, co Hennessey Venom F pięć. Od poprzednika jest cięższy o około sto kilogramów, ale jest równie szybki i osiąga ponad czterysta osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak zapowiadają konstruktorzy tego auta, to zostało stworzone po to, by przekroczyć pięćset kilometrów na godzinę. Dlatego planują dołożyć do niego ponad dwieście koni mechanicznych. Na razie Venom ma ich tysiąc sześćset. Taką moc generuje silnik V osiem o pojemności prawie siedem i pół litra. Hennessey przyspiesza do setki w niecałe dwie sekundy i obecnie jest drugim najszybszym autem na świecie. No i być może po przeróbkach stanie się tym najszybszym autem na świecie. Na razie ten tytuł należy do Bugatti Chiron Supersport trzysta plus. A ten model został wyprodukowany w zaledwie trzydziestu egzemplarzach. To pierwszy samochód na świecie, który złamał granicę trzystu mil na godzinę. Podczas testu na torze w Niemczech to Bugatti przekroczyło prędkość czterystu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To oznacza, że w ciągu jednej sekundy pokonywało sto trzydzieści siedem metrów toru. Do sprzedaży trafiła wersja delikatnie zmieniona, gdzie zamiast sprzętów do pomiaru mamy fotel pasażera. A to najszybsze auto na świecie kosztuje trzy i pół miliona euro, czyli w przeliczeniu około piętnastu milionów złotych.